Cześć, tu Bartek ze strony superstorm kropka p l. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak ustawić PHPStorma na W S L dwa, tak aby działało to szybko, tak aby działało to płynnie. Ja dzięki temu, e, zacząłem pracować na Windowsie, e, na moim komputerze, który o, stał tak sobie trochę na boku, e, i dzięki temu mogłem zrezygnować z Maca. Pracuję się tym naprawdę bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. E, zapraszam Cię do odcinka. E, zostań do końca, bo na końcu powiem o moim darmowym kursie, e, PHPStorm. Chodźmy. Zanim zacznę, to chciałem jeszcze tylko nadmienić, że ten film jest powiązany z moim wpisem na blogu, więc wszystkie te komendy, które będziecie widzieli tutaj w tym filmie, można sobie skopiować bezpośrednio z, z mojego bloga. Ten link do tego wpisu podam, e, pod filmem. Teraz może krótko opowiem, jak to się zaczęło. W domu mam peceta potężnego do innych zadań, jest on poskładany, a ja od dwa tysiące dwunastego roku korzystałem z Maca. Maki są trochę drogie i ostatnio trochę zaczęły nie spełniać moich wymagań, zaczęły się psuć i postanowiłem spróbować, czy mogę na moim Windowsie, na tym właśnie moim komputerze stacjonarnym pracować z W S L dwa, tak jak to robię na, na Macu, i okazało się, że można pracować i to bardzo fajnie i działa to nawet lepiej niż na Macu. Ja pracuję z Shopware, a tam Docker nie działa zbyt dobrze, a tutaj działa wszystko świetnie. Więc na początek tutaj pokażę, jak ja to zrobiłem. Miałem zainstalowanego Windowsa, W S L dwa z Debianem lub z Ubuntu. W tym poradniku będę pokazywać, jak to skonfigurować z Ubuntu. Miałem folder współdzielony i właśnie tutaj trzymałem swoje projekty. Na Windowsie był zainstalowany PHPStorm i edytowałem właśnie pliki w tym folderze. Docker w międzyczasie był także zainstalowany na Windowsie i komunikował się z W S L dwa. Działało to jak najbardziej, ale działało bardzo wolno, ponieważ te pliki były zamontowane i kiedy chciałem zrobić Composer Update lub Install, to czekało się naprawdę bardzo, bardzo długo i było to po prostu nie do zaakceptowania. Szukałem więc alternatywnych rozwiązań i znalazłem, wpadłem na to podglądając, jak działa Visu-, Visual Studio od Microsoftu, więc postanowiłem wszystkie moje projekty zamiast tego montowanego folderu przenieść do folderu, który znajduje się bezpośrednio z W S L dwa i tam także zainstalować PHPStorm. Także działa to teraz tak, że ten PHPStorm jest zainstalowany na Linuxie, a jego okno jest pokazywane w Windowsie za pomocą serwera X, który zainstalujemy na Windowsie i zaraz to pokażę, a Docker działał sobie tak, jak działał.
Dobrze, to przejdźmy tutaj do Ubuntu. Ja już go zainstalowałem. Nie będę w tym poradniku pokazywał, jak instalować W S L dwa, jak instalować dystrybucje, które z niego korzystają. Myślę, że tych poradników w internecie jest już naprawdę dość sporo. Ja tutaj chciałem pokazać tą konfigurację, jak sobie takie środowisko programistyczne przygotować. Wszystkie te komendy, które będę wprowadzał, można robić właśnie w tej oryginalnej konsoli. Ja jednak polecam, y, korzystać z Windows Terminala. Dla wygody, jeżeli mamy więcej dystrybucji, to można sobie tu bez problemu pomiędzy nimi przechodzić. Więc ja wybieram tutaj Ubuntu i zacznijmy od zainstalowania Dockera na naszej dystrybucji. Od jakiegoś czasu mam problem z siecią, muszę to rozwiązać. Jeżeli u Ciebie także nie będzie się instalowały pakiety, nie będziesz miał połączenia z internetem, to bardzo łatwo to zmienić za pomocą edytowania w pliku etc resolve. Teoretycznie tutaj powinno działać to ustawienie z etc W S L config, które nie powinno mi nadpisywać tego pliku, jednak to nie działa. Muszę jeszcze sprawdzić, jak to zrobić. Wystarczy nadpisać sobie tutaj D N S i od tego momentu już wszystko powinno wrócić do normy. Więc robimy update i zaraz będziemy instalowali potrzebne pakiety. Dodajemy odpowiednie klucze. Command not found oczywiście, do tego dolara nie powinno być. OK. A tutaj skopiowałem wszystko. No nie tak to miało wyglądać. Wygląda w porządku, więc możemy dodać repozytorium. Robimy ponowny update i instalujemy Dockera. Ponownie chwilę zajmie, więc ja przyspieszę ten film. Docker pobrany, zainstalowany. Teraz należy ustawić go tak, aby była możliwość uruchamiania go bez sudo. Grupa już istnieje.
Teraz możemy wyłączyć naszą konsolę, włączyć ją ponownie i uruchamiamy Dockera w naszym systemie operacyjnym na Windowsie. Aby Docker z Windowsa mógł współpracować z Dockerem z Linuxa, należy wejść w jego ustawienia, Resource, integracja i tutaj zaznaczyć, że ma być połączony z naszym Linuxem. Musimy to zatwierdzić, zrestartować. Ja już to mam ustawione i po tej operacji, po wpisaniu docker P S powinniśmy zobaczyć wynik, czyli wszystko działa prawidłowo. Spróbujmy sobie zainstalować teraz serwer LAMP i sprawdźmy, czy, czy to będzie wszystko działało. Pobierzmy sobie tutaj obrazy dla LAMPa, ja już go mam ściągnięty. Przejdźmy do katalogu głównego, ponieważ nie chcemy być w tym, który jest montowany. I uruchommy tu teraz sobie Dockera. Wygląda w porządku. Przejdźmy teraz do localhost. Jak widać, serwer się uruchomił, nie mamy żadnego pliku, dlatego nie wyświetla się nam żaden wynik. Zmieńmy to. C D app touch. Zapisujemy i sprawdzamy ponownie. Działa. Więc teraz mamy już połączonego Dockera z naszą instancją, z naszym Linuxem i teraz chcielibyśmy połączyć także PHPStorma. Aby to zrobić, należy właśnie zainstalować serwer X pod Windows. Jest to projekt V C X S R V. Można go sobie tutaj pobrać, yy, bezpośrednio z ich strony i zainstalować. Przy czym pamiętając, że przy uruchomieniu należy ustawić w Firefoxie, że ma mieć dostęp do naszej sieci. I po zainstalowaniu należy włączyć Xlaunch i teraz mamy tutaj cztery podstrony konfiguracyjne. Pierwsza zostaje tak jak była.
Druga tak samo i tutaj na trzeciej musimy zaznaczyć tutaj ten trzeci box, aby nasz Linux mógł się połączyć z tym serwerem. I na końcu możemy sobie zapisać tą konfigurację do pliku. W przyszłości możemy po prostu kliknąć ten plik konfiguracyjny i serwer otworzy się od razu z naszymi ustawieniami. Tutaj, jak widzimy, pojawiła się po prawej stronie ikonka tego serwera, więc on teraz działa i już nasłuchuje. Przejdźmy do kolejnego kroku. Teraz musimy podać naszemu Linuxowi, gdzie on ma właśnie wysyłać nasze programy, gdzie znajduje się właśnie serwer X, więc przejdźmy tutaj do konsoli ponownie i wpiszmy te trzy komendy. One dopisują nam ustawienia do naszego pliku bash. Sprawdźmy sobie, czy wszystko działa prawidłowo. Jak widać, mamy tutaj na końcu te dwa ustawienia. Jeżeli w przyszłości ten adres I P by się zmieniał, to można bezpośrednio tutaj te eksporty skopiować do bina i wtedy sobie będzie za każdym razem sam te adresy I P ustawiał. Nie mamy tutaj, widzę jeszcze tego eksport, a bo tego nie skopiowałem całego, więc skopiujmy to ponownie. To jest ustawienie opcjonalne. Ja mam monitor cztery K, więc muszę skalować PhpStorm, ponieważ te wszystkie literki są za małe. Ten, w tym programie tak naprawdę nic nie widać. Sprawdźmy teraz ponownie. Bash R C. Tak, skala się już teraz zgadza. No co, możemy teraz spróbować na przykład, czy możemy uruchomić Firefoxa z Linuxa. Aby to zrobić, to zainstalujmy go. A, A P T. I sprawdźmy, czy Firefox teraz otworzy się nam właśnie z Linuxa w oknie Windowsa. Mhm. Musimy pewnie zrestartować jeszcze raz naszą konsolę po zmianach ustawień w naszym bashu. Można to też zrobić przez odświeżenie, ale tak też powinno zadziałać. Firefox. I jak widzimy, teraz to mamy przeglądarkę Firefoxa otworzoną bezpośrednio w naszym Linuxie. Jest ona tutaj zeskalowana podwójnie, więc jest, są duże litery. Jeżeli komuś to nie odpowiada albo ma mniejszą rozdzielczość, to tego skalowania oczywiście tam nie musi ustawiać w pliku bash. I teraz za pomocą tej przeglądarki możemy sobie pobrać naszego Toolbox App, wklejając tutaj właśnie ten adres i przez tego Toolbox Apps możemy pobrać właśnie JetBrainsa, a raczej PHPStorma. A mi to znowu nie działa przez, przez tą sieć, albo możemy właśnie tutaj skorzystać z gotowego skryptu. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to może się okazać, że te programy uruchamiane w tym X-serwerze są niewyraźne, a to dlatego, że w Windowsie musimy właśnie ustawić D P I, więc wejdźmy tu do Xlaunch, Open File Location i tutaj wchodzimy w właściwości i w D P I musimy ustawić tutaj nadpisywanie dla aplikacji. Wtedy wszystko powinno wyglądać ładnie, tak jak wszystkie inne programy na, na Windowsie. Także wróćmy teraz do instalacji Toolboxa. Więc przejdźmy do katalogu głównego, skopiujmy, a raczej sklonujmy nasze repozytorium. Przejdźmy do katalogu i zainstalujmy go. Skrypt zwrócił nam tutaj, że wszystko zakończyło się sukcesem. Spróbujmy uruchomić. Dodajemy, dostajemy tutaj jednak komunikat, że brakuje nam bibliotek, więc musimy je tutaj najpierw zainstalować. I teraz po instalacji powinno pokazać się nam okno z Toolboxa. Musimy chwilkę zaczekać i pojawiło się. Akceptujemy. I teraz możemy tutaj korzystać bezpośrednio w naszej aplikacji, tak samo jak pod Windowsem, z wszystkich dobrodziejstw JetBrainsów. Zainstalujmy tutaj PHPStorma, później możemy się zalogować i korzystać z tego I D E tak samo, jakbyśmy go mieli na Windowsie. Ja zaczekam, aż on się ściągnie i zaraz go uruchomimy. Świetnie, PHPStorm pobrał się i zainstalował. Otwieramy więc, wysyłamy. Ustawienia możemy tutaj pominąć. Ja tutaj włączę wersję trzydziestodniową. I teraz mogę otworzyć nowy projekt i teraz gdy otworzę tutaj to okno, to zobaczmy, my tutaj jesteśmy w Linuxie. Drzewo katalogów jest właśnie ze naszego W S L dwa. Tutaj mamy nasz katalog app.
Create. I teraz możemy korzystać z niego dokładnie tak jak pod Windowsem. Naprawdę świetna sprawa. Hello World. Zapraszam na darmowy kurs o PhpStorm. Zapiszmy i sprawdźmy, czy działa. Wszystko działa poprawnie, więc można teraz już pracować ze swoimi skryptami, a ja tutaj na zakończenie zapraszam jeszcze raz na darmowy kurs o PhpStormie, który dla Was przygotowałem.
Mam nadzieję, że ten tutorial Ci się e, podobał. E, pamiętaj, aby podzielić się nim na e, swoim Facebooku albo na Twitterze, tak aby więcej ludzi mogło się dowiedzieć, jak można sobie poradzić z PHPStormem na Windowsie, jak to sobie fajnie poustawiać. Moim zdaniem taka, takie ustawienie prowadzi do tego, że nareszcie mamy jakąś konkurencję do Maca. Te Maci są jednak dość drogie, a Windows, na którym także ja na przykład gram, może być ustawiony tak, że te środowisko produkcyjne, deweloperskie, przepraszam, jest naprawdę wyśmienite. Zapraszam Cię też do mojego kursu, darmowego kursu o PhpStorm. Poniżej znajdziesz linka, znajdziesz tam bodajże jedenaście czy dwanaście lekcji, które naprawdę ułatwią Twoje życie, ułatwią Ci programowanie. Zapraszam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.